Cześć. Dzisiaj zajmę się zbudowaniem mechanizmu, który pozwoli nam elastycznie z tabeli, która ma czasem za dużo kolumn, usuwać te kolumny, które są z jakiegoś powodu nam niepotrzebne w dalszych pracach. Posłużę się tutaj taką przykładową tabelą, w której mamy kilka kolumn zawierających adres, kilka kolumn z e-mailem, miasto, kraj, prefiksy itd. W zależności od tego, nad jakimi danymi pracujemy, oczywiście te nagłówki mogą być różne, ale ten mechanizm, który zaprezentuję, będzie elastyczny na tyle, że będzie można go dostosować do swoich potrzeb. Zaczynamy od tego, że ten zakres danych umieszczamy w dodatku Power Query, robiąc to poprzez dane z tabeli zakresu. Mówimy, że nasza tabela ma nagłówki. I znajdujemy się w dodatku w Power Query, którym mamy te wszystkie nasze kolumny, ale chcielibyśmy na przykład zostawić tylko te kolumny, które mają w nazwie <clears throat> na przykład adres. Jak to zrobić? Najpierw zobaczmy, w jaki sposób Power Query zapisuje tą operację polegającą na usunięciu albo zostawieniu kolumn, które nas interesują. Zaznaczmy sobie w takim razie te wszystkie kolumny, które mają w nazwie adres od 1 do 7. Prawy guzik, usuń inne kolumny. Zwróćmy uwagę, że zostało to zapisane w taki sposób. Table select columns, poprzedni krok i zostały tutaj wymienione w takich specjalnych nawiasach nazwy kolumn, które chcielibyśmy zostawić. Te specjalne nawiasy oznaczają, że to jest obiekt Power Query, który jest listą, czyli tak naprawdę taką jednokolumnową tabelką. Więc gdyby nam się udało stworzyć taką listę, która będzie zawierała tylko nazwy kolumn, adres 1, 2 i tak dalej, to jesteśmy w stanie zbudować mechanizm, który to będzie nam dynamicznie, w zależności od warunku, który podamy, będzie nam usuwał te kolumny, których nie potrzebujemy. Więc już skoro wiemy, jak to zostało zapisane, to ja na razie ten krok skasuję. A teraz spróbujemy zrobić tabelę, w której z samych nagłówków adres 1 i tak dalej zostaną nam tylko nagłówki, które potrzebujemy. Żeby to zrobić, najpierw zróbmy listę nazw kolumn, które znajdują się w tej tabeli źródło. Do tego wykorzystamy funkcję, która nazywa się table column names.
Column names. Wskazujemy źródło i już. Mamy tutaj listę, która zawiera na wszystkie nazwy kolumn z naszej tabeli. Teraz, ponieważ na liście nie można za bardzo robić operacji, które by nam to przefiltrowały, musimy tą listę zamienić z powrotem na tabelę i można to zrobić poprzez po prostu naciśnięcie ikony do tabeli. Mamy już wtedy tabelę i teraz chcielibyśmy dodać kolumnę, czyli dodamy kolumnę, w której powiemy tak. Jeśli tekst naszej pierwszej kolumny, czyli tekst zawiera jakąś wartość, w naszym wypadku będzie to po prostu adres i tutaj wielkość liter ma znaczenie. Najpierw muszę podać to, w jakiej kolumnie się znajdują ten nasz adres, czyli w kolumnie 1 ma się znajdować adres i żeby było nam prosto potem ten warunek sprawdzać, to napiszemy, że to jest 1, a jeśli nie, to 0. Zwracam uwagę na konstrukcję funkcji if. Ona nie jest pisana tak jak w Excelu z nawiasami, jest napisana małymi literami i te kolejne argumenty then i else też są pisane małymi literami. Widać, że one są tutaj podświetlone innym kolorem. Więc mamy teraz kolejną kolumnę, w której wyskoczyły nam jedynki dla kolumn, które chcemy zostawić, zera dla kolumn, które chcemy usunąć. Więc zastosujemy prostą metodę filtra, gdzie powiemy, interesują nas tylko jedynki. I teraz już mamy listę nagłówków, które chcielibyśmy zostawić. I ostatnim, albo nie ostatnim, tylko kolejnym krokiem, który zastosujemy, to stworzenie z tej kolumny listy, którą będziemy mogli potem użyć jako argumentu funkcji, która zostawia odpowiednie kolumny. Prawym guzikiem na nazwę kolumny i dzięki temu, że użyjemy tej opcji wyszczególnij, mamy listę. Nazwiemy sobie ten krok nie kolumny, tylko po prostu kolumny, bo tutaj już mamy listę kolumn, które chcielibyśmy zostawić. Więc teraz, jeśli dodamy kolejny krok i powiemy, albo zrobimy tak, tutaj w tym źródle jeszcze raz zostawimy sobie na przykład te dwie kolumny, zrobimy usuń inne kolumny i ten krok, który nam się nagrał, przesuniemy na koniec.
O tutaj, a w nim będziemy się odwoływać do źródła, a tutaj ta lista, która jest wymagana, to będzie lista, która jest w tej naszej stworzonej liście kolumny. I dzięki temu mamy tylko zostawione kolumny, które mają na przykład w nazwie adres. Tutaj możemy również dodać inny warunek. Na przykład nie będzie to, jak sobie klikniemy na tą ikonę tego trybiku, możemy powiedzieć, że nie jest to adres, tylko jest to na przykład e-mail. Klikniemy OK i wtedy przy e-mailach będzie jedynka i wtedy w usuniętych kolumnach zostaną nam tylko kolumny, które mają w nazwie e-mail. Tych warunków możemy mnożyć, dlatego że no, każda tabela ma jakieś swoje wymagania, wiemy, jakie kolumny nas interesują, jakie nie. Tych warunków możemy tutaj zakładać naprawdę dużo, ale mechanizm zawsze będzie ten sam. Jeśli nam się uda stworzyć tutaj taką listę, która będzie zawierała nazwy kolumn, które chcemy zostawić, to z powodzeniem możemy te warunki mnożyć, możemy dodawać wiele kolumn, gdzie będziemy potem je filtrować. Chodzi o to, żeby stworzyć w jakiś sposób listę nazw kolumn, które chcemy zostawić po to, żeby w tym ostatnim kroku użyć jej do stworzenia tabeli, w której zostaną nam już tylko te kolumny, które nas interesują. Zachęcam do samodzielnego poszukiwania podobnych rozwiązań, do modyfikowania tego rozwiązania. Jest to na pewno bardzo przydatne i myślę, że dość dynamiczne w swoim działaniu.